Skarbeczki, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was <clears throat> bardzo, bardzo serdecznie we wtorek. We wtorek 17, kochani, lutego 2026 roku. Czy Wy wiecie, <clears throat> że mimo tego, że jest rano, to mamy ostatki dzisiaj? Oprócz ostatek, czy ostatków, nie wiem, jak to odmienić, mama by mnie mogła poprawić z góry. Mamy dzisiaj o godzinie 13 nów księżyca, proszę Państwa. Czyli co robimy? Sprzątamy, tak? Wymieniamy liście laurowe z portfela. Stary oddajemy żywiołom, palimy, zakopujemy, wyrzucamy. Wkładamy nowy, żeby nam przyciągnął pieniądze. No i uwaga, niezbyt dobry dzień na operacje i zabiegi medyczne, tam przy twarzy i tak dalej. Dobry dzień za to na pomaganie innym osobom, na praktyki duchowe. Dzisiaj czas na relaks, kochani. Planujcie przyszłość, róbcie plany. Bardzo dobry dzień na pracę. I ja Wam powiem, że no całkiem, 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 całkiem te ostatki. Imieniny, kochani, w moim magicznym kalendarzu ma Łukasz, Zbigniew i Donatka. I Donatka. Tak się martwiłam, kochani, o moje samopoczucie, o mój humor, ale chyba niepotrzebnie. Ja sobie tylko odłożę kalendarzyk. Chyba niepotrzebnie. Jest wszystko ok. Mamy kartę dnia przetasowaną <clears throat> i karta urodzinowa oczywiście na rok i dla wszystkich osób, które mnie chcą słuchać. Zobaczymy, co ta osoba chce Ci powiedzieć. Karta pierwsza. Karta druga. Możesz sobie o kimś pomarzyć, pomyśleć. Karta trzecia. Chyba ta trzecia jest do góry nogami. Nie szkodzi. Nie szkodzi. Kartą dnia, słuchajcie, sobie też przed chwilą wylosowałam. Rycerz Pentakli. Super, ja się cieszę. <laughs> Ja dzisiaj chyba tą wezmę. Ale zaczniemy po kolei. Jedyneczko, znów będziemy razem. Tadam, tadam, co rano razem, <laughs> albo co wieczór. Dwójeczko, chciałbym móc podzielić się z tobą dobrą nowiną. I kto wybrał tak jak ja kartę trzecią? Tyle rzeczy przypomina mi o tobie. No i dobrze ci tak. <laughs> O Jezus, Jezus, ze mną to jest 10 światów. Kochani, bardzo się cieszę. Już sobie robimy zbliżenie i proszę Państwa, proszę zobaczyć, jaka piękna, jaka piękna karta dnia. Przede wszystkim karta dnia mówi o tym, że dzisiaj cokolwiek będziemy robić, działać, będzie to robione z głową, a nie z głupia fran, jak to <laughs> mówią. Nie, nie, już koniec. Koniec żartów. Bądźmy dzisiaj odpowiedzialni. Bądźmy dzisiaj, moi drodzy, konkretni. Rycerz Pentakli, on się nie spieszy. On ma czas, przyjdzie, zastanowi się, pomyśli, zanim coś powie, zanim coś zrobi. Możemy my być osobą niezawodną dzisiaj, ale też my możemy, kochani, spotkać osobę, która nas nie zawiedzie, która nam pomoże. On skacze mi. Ciekawe, czemu to tak skacze. Raz nie skacze, raz skacze. Bądźmy honorowi dzisiaj. <clears throat> Jeżeli poznamy dzisiaj faceta, kobietę, to będzie honorowa osoba, dobra, pracowita przede wszystkim. Ja też mam na dzisiaj dużo pracy, tak sobie specjalnie zawaliłam, żeby nie myśleć, bo wiecie, co dzisiaj za dzień dla mnie. Więc może warto, kochani, skupić się na czymś tak porządnie, od A do Z, wyznaczyć sobie cel i do tego celu pójść. Chyba ktoś jest gotowy rozmawiać. Słuchajcie, czuję, że ktoś przyjdzie z jakąś propozycją, zaproszeniem. <clears throat> Ktoś chce rozwiązać jakiś problem, ale na zasadzie ugodowej. Może masz jakąś reklamację do zrobienia. Dzisiaj jest dobry dzień. Może chcesz się z kimś pogodzić. Może ktoś chce się z tobą pogodzić. I to jest właśnie ten dzień. <clears throat> Dobry. Wykażmy się, moi drodzy, dzisiaj cierpliwością. Jeżeli ktoś z was jest ognisty, tak jak ja, to warto ugryźć się w język. Warto nie powiedzieć wszystkiego, co się chce. Warto rozluźnić atmosferę między ludźmi, czy to w pracy, czy to nawet w autobusie, metrze.
Jeżeli był jakiś dylemat, ja ciągle mam takie coś przed oczami, że do tej pory mogliście nie wiedzieć, jak daną sytuację rozwiązać, a to rozwiązanie <laughs> przyjdzie bardzo łatwo. Ktoś dostanie dzisiaj prezent, ktoś dostanie pieniądze, ktoś dostanie nagrodę, premię. Ja tutaj nigdy nie namawiam do żadnych totolotków, gier losowych, ale czuję bardzo mocno, że nawet to, jeżeli to będzie tak jak u mnie było, 10 zł, to będziecie skakać pod niebiosa, bo się tak ucieszycie, że los coś wam da. Jakąś nagrodę. Ktoś może pojechać, słuchajcie, to się nazywa delegacja z pracy, tak? W delegację. I to będzie bardzo ciekawa podróż, bo tam się dużo czegoś nauczycie, dużo czegoś dowiecie. Ja idę do biblioteki i rycerz Pentakli sugeruje, że jeżeli czegoś nie wiesz, a chcesz się dowiedzieć, douczyć, idź. Mogę powiedzieć nawet, że jesteśmy <clears throat> bezpieczni, jakby chronieni. On siedzi na tym osiołku czy reniferku. Uważajmy na nogi dzisiaj, żeby nie skręcić kostki. Uważajcie na kolana, mogą dzisiaj boleć kolana, kręgosłup, ale i może coś być nie tak z układem trawiennym, kochani. No, uważajcie, bo takie coś może się przyplątać niechcący. <clears throat> Sprawdźcie konto, bo przyjdą pieniądze, to na pewno. A jeżeli chcecie się zdecydować, kochani, wejść w relację, to ja powiem tak. Z rycerzem Pentakli wejdziecie z głową, a nie z różowymi okularami. Więc jeżeli uważasz, że ta decyzja jest przemyślana, że ta osoba jest konkretna, pracowita, rzetelna, to to jest osoba dla ciebie. Ktoś z was powie, <clears throat> długo byłem singlem, czuję, że już jestem gotowa na związek. I zróbcie to. Zróbcie to, bo to będzie pracowita osoba, która przyjdzie. Przyciągniecie taką. Możecie jej jeszcze nie widzieć, ale ona już do was zmierza. Kochani, pięknego dnia wam życzę. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Słyszymy się jutro. Buźka. Pa, pa.